Witam, kochani, bardzo serdecznie. Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop dla koziorożców zodiakalnych, ascendentalnych, w słońcu, w księżycu. Jeśli macie ten znak, zapraszam bardzo gorąco do wysłuchania. No i oczywiście zaczynamy, moi drodzy, od kart Tarota, potem karty anielskie. Także zaczynamy. Zobaczmy decydujące wydarzenia we wrześniu. Wypadły 4 karty. Tutaj, moi drodzy, decydującym wydarzeniem będą wydarzenia związane ze współpracami. Tutaj jest as mieczy, siódemka mieczy i trójka mieczy. Moi drodzy, obawa o Waszą pracę, o współpracę, szukanie nowego miejsca, odcinanie się od tego, co jest w tej chwili. Być może ta praca Wam nie służy i tutaj będziecie szukać nowego zajęcia. Nie oszukujcie się, bo na pewno jest tutaj, nie oszukujcie się sami, działajcie, szukajcie tej nowej pracy, jeśli ta Wam nie służy, bo tu widać, że naprawdę chcecie się odciąć. Jest dużo smutku i takiego, moi drodzy, roztrząsania, że dlaczego muszę być w tak niekomfortowym miejscu. Tutaj być może problem z kobietami również w miejscu pracy dla koziorożca, ale też, kochani, nie jest dobre wynagrodzenie w tym miejscu pracy i Wy nie jesteście z tego tytułu zadowoleni. Także decydujące wydarzenie będzie szukanie nowego miejsca pracy, szukanie nowych dróg, bo czujecie się zasmuceni, niedocenieni, oszukani. Także odcinanie się od starych schematów, ja bym powiedziała ogólnie. Co w finansach u koziorożca na listopad? Co w finansach? Finanse macie wspólne i finanse będą dobre. Dzięki kobietom w zasadzie koziorożec ma poczucie bezpieczeństwa. Dzięki kobietom. Także tutaj, moi drodzy, na pewno jest karta zwycięstwa i dajecie sobie fantastycznie radę w finansach. Pomoc od kobiet, wspólne finanse, jest pomoc mentalna, jest pomoc uczuciowa, jest pomoc finansowa również i razem wspólnie tworzycie taki bardzo dobry zespół, team. Tak. Finansowo bardzo dobrze.
Co w pracy? No właśnie, tam już wychodziło, ale zobaczmy, co w pracy. W pracy są duże blokady, moi drodzy, uwięzienie, poczucie uwięzienia, chęć zaczęcia nowej pracy. I nie wiem, gdzie jesteście w tej chwili, w jakiej pracy, ale tutaj w tej pracy jest blokada, czas odejścia. Jest nowy projekt pokazany. Nie blokujcie się, jeśli macie odejść, bo macie związane ręce. Wy obawiacie się odejść, blokujecie się, ale bardzo tego chcecie, bo tutaj czas na nowe projekty, na nowe wyzwania. Wszechświat woła was wręcz do pójścia w nowe, tak? Zakończcie stary rozdział. Także tutaj wszechświat krzyczy o nową pracę. Co u przyjaciół, co u przyjaciół, u znajomych? Jak to wygląda? Co u przyjaciół? Co u przyjaciół, kochani? Tutaj, moi drodzy, masz przyjaciół, tak naprawdę dwie przyjaciółki, które królową monet, królową kielichów i ty jesteś sam pośrodku. To jest troje ludzi, którzy umieją współpracować ze sobą, umieją się dogadywać, także możesz liczyć na swoich przyjaciół na pewno. I wiele osób nowych prawdopodobnie będzie chciało tutaj do twojego grona przyjaciół dołączyć, przynajmniej jeszcze kolejne jakieś osoby, dwie lub trzy. Także możesz poznać nowych przyjaciół, ale na dwie przyjaciółki możesz liczyć, które cię wspierają cały czas. Cały czas to samo wychodzi, moi drodzy, tak naprawdę. Masz bardzo dobry moment na przyjaźnie, na znajomości, na zawieranie nowych szczególnie też. Co w uczuciach? W uczuciach. W uczuciach, pomimo że jest zmiana powolna, to już widać tak naprawdę, że ty zaczynasz działać w tych uczuciach inaczej. Uczucia łączą cię poprzez kontakty z dziećmi. Możliwe, że dzieci łączą was w jakieś takie więzy mocniejsze, głębsze, silniejsze. Jest zwycięstwo w tych uczuciach, jest radość, jest rodzina pokazana, ale też, moi drodzy, wspólne świętowanie.
Też czasem macie takie ciche dni w uczuciach, w listopadzie pokazane są, ale te ciche dni tak naprawdę są tylko po to, żeby po prostu w ciszy rozumiemy więcej, prawda? W ciszy możemy usłyszeć najwięcej, najwięcej czujemy, najwięcej widzimy i rozumiemy. Także ta cisza jest Wam bardzo potrzebna, ale w uczuciach jest bardzo dobrze. Jest, moi drodzy, bardzo duże porozumienie. I tam cichy dzień jak się trafi, to oczywiście jest to potrzebne. W rodzinie, kochani, co w rodzinie teraz? W rodzinie u koziorożca. W rodzinie trzeba rozmawiać, tak? Wyjaśniać sobie, bo tutaj odgradzacie się od rodziny, może od dalszej, może od bliższej. Są pewne ograniczenia, są pewne tęsknoty za niektórymi członkami rodziny, być może są gdzieś dalej. Jest trochę tęsknoty, jest trochę ograniczeń takich mentalnych, ale też może, ja bym powiedziała, zdrowotnych. Może ktoś ma słabsze zdrowie w rodzinie i tutaj uważajcie na spory, bo trzeba pogodzić pewne sprawy. Tutaj mogą być jakieś potyczki słowne, mogą być jakieś tęsknoty, odgradzanie się od niektórych osób z rodziny, być może dalszej. Trzeba rozmawiać i sobie wyjaśniać, na pewno. Nie odgradzać się od swojej rodziny. Także takie, moi drodzy, tutaj dla Was prognozy dla rodziny. Co w zdrowiu? Zdrowotnie. Jak wygląda sytuacja zdrowia u koziorożca? Zdrowotnie. Tutaj, moi drodzy, uważajcie na układ sercowo-naczyniowy, układ krwionośny tak naprawdę, bo mogą być jakieś skoki temperatury czy ciśnienia pod wpływem emocji, czas odpocząć, ból pleców, ból nóg, być może będą dolegliwości ze strony jelit, ale także uważajcie na siebie w podróży, bo tutaj są, moi drodzy, pokazane karty choroby lokomocyjne mogą się przytrafić, ale też układ nerwowy. Nie śpieszcie się w podróży. Jadąc samochodem, jazda samochodem się pokazała. I na co zwrócić uwagę w listopadzie powinien koziorożec?
Na pracę, no właśnie. Czas, moi drodzy, na wyjaśnienia i na coś nowego. Może dołączycie jakieś szkolenie, może jakiś kurs. Ustalcie w pracy plan, strategię działania, włączcie coś nowego, ale tutaj czas na koło fortuny mówi o pomyślności w pracy, jeśli dołączycie coś więcej. Tutaj trzeba się czegoś dowiedzieć, douczyć, ale też wyjaśnić sobie w pracy pewne sytuacje niejasne, ale wiele osób będzie szukać nowego zajęcia. Tak tam wyszło. Podróż związana z nowym zajęciem, z nową pracą. No dobrze, kochani, to dobrnęliśmy do końca tarota i teraz karty anielskie, wyjaśniająca karta anielska, podsumowująca cały horoskop. Kartę ze środka poproszę. Przygoda. Tutaj, moi drodzy, życie to przygoda. Bądź gotowy na niespodziewane i wykorzystuj wszelkie nadarzające się okazje. Anielska mądrość radzi, byś uwolnił się od wszystkich przyzwyczajeń i rutyny, w jakich utknąłeś. Spróbuj czegoś innego i traktuj życie jak cud. Jeśli droga przed tobą wydaje ci się ciemna, czyń tak, jakbyś odrywał jakieś ciemne miejsce. Poproś anioły, by oświetliły ci drogę. Wypatruj znaków i sygnałów, które powiedzą ci dokąd i w jaki sposób. Pełen ekscytacji i odwagi odkrywaj nieznane. Te cechy przyciągają pieniądze i sukces zawodowy, a także dodają smaku w związku. Anioły inspirują cię, byś szedł naprzód z oczekiwaniem i nadzieją. Afirmacja. Ochoczo stawiam czoło życiowym przygodom. Czas na zmiany, moi drodzy. Szczególnie tutaj w karierze zawodowej. Dziękuję, kochani, za uwagę. Pozdrawiam i życzę wspaniałego miesiąca listopada. Do usłyszenia.